And the cracks begin to show.
Witajcie wszyscy, z tej strony Agiss sto i
MegaRepcak!
z serwera Epicraftu, który wstaje już drugi raz, miał nie wstać, no ale cóż, dużo się zmieniło, jest duży spawn, jest bardzo duży spawn.
To jest taka fajna tabliczka.
W kształcie,
Odwróć się i przeczytaj informację tabliczki.
w kształcie cytryny. Yy,
Jeszcze trochę. Więcej na epiccraft kropka pl ukośnik forum. Sorry, slash. Jeśli ktoś powie daj działkę, ban, to jest, trzeba się z tym naprawdę liczyć. Do otrzymania działki jest specjalna procedura, o której opowie pan Agis, który się kryje za moją głową.
no to tak, yy, aby otrzymać działkę, będziecie potrzebowali obywatelstwo, a żeby dostać takie obywatelstwo, będziecie musieli napisać podanie na forum, yy, a strona to jest bodajże o tu. I na tej stronie będzie podane wszystko, tam regulamin tego i podanie, cały wzór podania. I po otrzymaniu takiego obywatelstwa piszemy na kośnik M S G bodajże wiadomość do admina, że chcemy dostać działkę. No ale tak, są na razie dwie dzielnice mieszkalne, jest Endertown i Śródmiasto.
Jeszcze trzecia, Wenecja.
A Wenecja to jest potem. Na żółtej, na Śródmieściu mamy sześćdziesiąt sześć działek, a na Endertownie mamy czterdzieści osiem. Razem jest ich sto czternaście, nie wliczając Wenecji. I tak jak mówiłem, jeżeli chcesz dostać taką działkę, piszesz do admina, że chciałbym dostać działkę na dzielnicy złotej, taką i taką, za tyle i tyle. I wtedy admin magicznym sposobem przylatuje do ciebie, płacisz mu i dostajesz działkę. Teraz tyle powiemy o Wenecji, choć przejdziemy się tam.
Czekaj, bo ja tu robię takie jakby się... Dobra, nieważne. Idźmy. Ty, ja jestem kamerzystą, ty wszystko mówisz.
Tak, idziemy tutaj. Yy... Oj. To nieprzewidziany wypadek się stał.
Czekaj, zaraz chwilę wrócę, mam...
Wszyscy po krótkiej przerwie, witajcie wszyscy. No i yy, tak jak wspominałem o temacie Wenecji, udajemy się Udajemy się w stronę Wenecji. Tutaj jest szara strefa tak zwana. I o co chodzi w Wenecji? W Wenecji są takie jakby część mieszkalna i część sklepowa. Te domki i tak dalej, to parter jest przeznaczony na sklep, a górne piętro jest przeznaczone jako część mieszkalna, czyli to jest taka jakby dzielnica handlowa, a po tej stronie są właśnie mieszkalne i sklepowe, a po drugiej stronie są same sklepy. Oraz mamy jeszcze, yy, tutaj mamy jeszcze, mamy jeszcze, tutaj, tutaj mamy jeszcze most, tutaj kanał i kolejny most i kolejny kanał. Yy, tutaj są yy, droższe już, tutaj są droższe, już, już, już to całe, ponieważ jest osobne wejście z schodami, a tutaj jest tak samo, dwie części. To bardziej właśnie taka strefa sklepowa. No, zaraz nic ująć. Może udałem się teraz do Endermana naszego, tam do biura nieruchomości. A w biurze nieruchomości tam jako obywatel będzie można starać się o działkę. To jak do niego dotrzeć? Tutaj mamy drogę ładną fioletową i wchodzimy do niego za pomocą nóg. Tutaj mamy takie ładne schodki, które ja znowu wybudowałem. Ja kocham schody budować. I tutaj wchodzimy przez łapy i na końcu tych łap mamy oczywiście domek, w którym możemy starać się o naszą działkę. Nie wiem, gdzie się podział mój kamerzysta. Gdzieś on lata. O, tam idzie. Kamerzysta nie nadążysz. I tutaj, gdy admin będzie sobie tutaj tak na stanowisku pracy stał, czy mod, czy murzyn, zobaczymy, gdzie można albo go poprosić, a jeżeli nikogo tu nie będzie, to napiszcie mu, tak jak mówiłem na początku, przez M S G, czy chcecie na żółtej, bądź tam fioletowej. No i została nam jeszcze do pokazania kopalnia. Wróćmy się na spawn. Ukośnik spawn, kamerzysta. Yy, kopalnia jest zrobiona na Śródmieście, czyli na żółtej wełnie. Kamerzysta się tutaj miota. Chodź, kamerzysta, no, no chodź, nie bój się, no.
No, idź. Tu mamy śródmiasto. Tutaj jest kopalnia. Znowu piękne schody wybudowane, wybudowane przeze mnie. Schodzi się tutaj na sam dół, na sam, na sam, na sam dół, na sam dół. I na samym dole już można... O, creeper. Nie powinno się dos-, nie ma. No i na samym dole można już kopać. Do woli ile się chce. Gdzieś jeszcze w pobliżu tam jest chyba opuszczona kopalnia. Także to jest bonus taki. No i co? No i więcej nam nic nie zostało. Na żółtym, na żółtej ścieżce będą tam y, budynki typu rozrywkowe, dajmy na to jakieś tam hale do gry w koszykówkę, stadion, stadion do piłki nożnej, no nie wiem, dużo, dużo tam, na przykład wielki kaktus i tak dalej, i tak dalej. To na razie nowości serwerowe, które mamy jak na razie do, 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 do zaprezentowania. Serwer może wystartuje w następnym tygodniu, w piątek. No i dzisiaj jest niedziela w sumie. <laughs> Czyli no. Także no nie wiem, no to już by było chyba tyle, tyle wszystko już. To już by było chyba wszystko. Plącze mi się język. Dużo działek, tak jak mówiłem. Same działki praktycznie. I osobiście polecam brać działki w Endertownie, bo są ładne i nasz Enderman ma ładną koronę. Miał też fajny uśmiech, no ale się ktoś nie zgodził. Także co? Chyba kończymy, nie?